Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla baranków na kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Jeszcze tutaj wybierzemy jedną energię z talii Słowa dla duszy. Dobrze, myślę, że wystarczy. I zobaczmy, co tutaj będzie chciało się pokazać dla baranków na kwiecień. Energia miesiąca. Mamy tutaj sześć buław, więc bardzo fajna, myślę, że energia tutaj radości, energia triumfu, więc może coś Wam po prostu tutaj wypalić w tym miesiącu. Możecie osiągnąć jakiś sukces. Ważne, żeby było to właśnie w taki sposób nie tak zwanych, nie, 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 nie po tak zwanych trupach, tak? Zawsze warto też to jakby tutaj w tej energii zaznaczyć, żeby to była właśnie taka, taka wygrana właśnie uczciwa, ale myślę, że jak najbardziej właśnie taka ona tutaj będzie, tak? Ale no, trzeba zawsze wspomnieć też o tej negatywnej jakby części tej energii, ale myślę, że dużo radości będzie w tym miesiącu, dużo właśnie mm, z innych strony też podziwu właśnie w kierunku waszym, tutaj może wasze, w waszym kierunku mogą oczy tutaj być wszystkich zwrócone, coś może Wam się po prostu tutaj zrealizować, może jakiś plan, nad którym pracowaliście dłużej, no tutaj zostanie doceniony lub zostaniecie po prostu przez kogoś też docenieni, więc bardzo piękna energia, fajny miesiąc, myślę, i warto się cieszyć tą energią. Natomiast jako trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć w tym miesiącu, jest pięć kielichów. Czyli jest tutaj na, na poziomie emocjonalnym jakaś strata. Może to być związane, to nie musi być oczywiście miłosne, kielichy to bardziej mówią o emocjach, tak? Może to być związane z tym, że właśnie coś jakby osiągnęliście, jakiś etap, coś się z sukcesem zakończyło, no a teraz no, coś też jakby traci się, tak?
Jakby zamyka, jak, zamyka, jak zamykamy jakiś etap, tak, nawet właśnie z dużym sukcesem, to też no, może być tutaj na właśnie poziomie emocjonalnym poczucie, że coś się już skończyło, tak? Może to w ten sposób wyglądać, ale oczywiście też może to być, jakby mogą tu być takie dwie takie energie dominujące, tak? Jedna tutaj w jakim, na jakimś polu odnieśliście sukces, a tutaj właśnie na polu emocjonalnym czujecie jakąś stratę. Czy to jest właśnie związane z jakąś osobą, czy z, z jakąś inną sytuacją, ale jest tutaj jakiś żal i jakaś strata. I tak jak mówię, taki, taki ból właśnie na poziomie emocjonalnym. Więc no, ten miesiąc myślę, że może być bardzo, bardzo ciekawy i taki dynamiczny. Dobrze. Niespodzianka. Niespodzianka cztery, cztery buławy. Jest tutaj dużo tych buław, więc fajnie. Niespodzianką może być właśnie yy, tutaj, że znowu jakiś sukces jest, może mniejszy jakiś, tak, ale jest tutaj, coś tutaj się niespodziewanie ułoży Wam, więc może tutaj te pięć kielichów może nie będą takie straszne, może to będzie tylko jakieś przejściowe, więc jest tutaj dużo radości, yy, taka jakaś mała stabilizacja się tutaj pokazuje, coś tutaj może właśnie być czy naprawione, czy po prostu, czy, czy jakiś nowy temat tutaj wchodzi i nowy, nowy sukces, tak? I będzie z kim, myślę, się też radować, dzielić tą radością. Więc myślę, że jakiś tam smuteczek myślę, że może się pojawić w tym miesiącu, ale też dużo triumfu i dużo też radości przyniesie kwiecień. Dobrze. Następna energia to będzie co robić? Co robić? Osiem kielichów. No bardzo dobrze, no tu mamy tą piątkę kielichów, tak, że właśnie jest tutaj jakaś, jakaś strata, jakiś żal. Um, ale co robić? No po prostu już odchodzić od rzeczy, które nie służą, czy tak jak powiedziałam, może jakiś etap, może coś się zakończyło właśnie z sukcesem. Um, I po prostu no, trzeba iść do przodu, tak? I może jakieś właśnie zakończyć już jakiś etap, tak, właśnie z dużym sukcesem Może bolesny ten etap też być, tak? Ale w jakiś sposób zakończacie ten etap z sukcesem i po prostu mm, wiecie, że jednak Was już coś tam wzywa. Ciężko jest oczywiście przy ośmiu kielichach mm, odejść od tego, odwrócić się, tak? Bo to też było, to kiedyś też yy, yy, spełniało swoją rolę, też było drogie na poziomie emocjonalnym, a tutaj trzeba zrobić ten zwrot. Więc myślę, że tutaj takie właśnie będą, ten miesiąc może być bardzo mieszany, yy, może być trochę trudny, tak? Yy, ale też jakby mm, no, jest też dużo tej, tej, tej takiej, yy, jest tego sukcesu tutaj, tak? Widać, że, że na jakichś tam yy, poziomach osiągnęliście ten, ten sukces i jest z kim po prostu też cieszyć się i świętować, że nie jesteście sami. Dobrze. Czego lepiej nie robić? Pięć denarów, proszę, no nie zamartwiać się, tak? Pięć denarów, nie zamartwiać się, nie patrzeć właśnie na to, co się traci, tylko bardziej zwracać uwagę na to, ile osiągnęliście. I tutaj na to zwracajcie uwagę. Tak jak powiedziałam, może ten triumf, coś tutaj się kończy z triumfem, może do końca nie jest Wam to ten triumf na rękę, tak? Jakby na rękę, no. Może nie do końca Was to jakby cieszy, tak? I, i to jest właśnie to, jak na to patrzymy, tak? Właśnie, że to coś może się kończy i, i, i to może właśnie widzicie, możecie widzieć to w czarnych barwach, nie doceniać tego swojego sukcesu, więc tutaj na to bym zwróciła uwagę. Wynik, podsumowanie tego czytania, mamy siłę, bardzo fajnie. Myślę, że będziecie mieli dużo siły, że dacie sobie radę. Ważne, żeby odpowiednio też jakby korzystać z tej siły. Mm, więc myślę, że to będzie bardzo taki miesiąc bardzo intensywny też właśnie jeżeli chodzi o emocje i o to, co się w ogóle dzieje tutaj. Um, jakieś też zmiany, bym powiedziała, tak, bo tutaj trzeba też odchodzić od tych rzeczy, co nie służą. Ale tak jak powiedziałam, pokazała się siła, więc jakby dacie sobie z tym wszystkim, myślę, że e, radę. Najważniejsze jest to, że tutaj się przeplata właśnie i radość, i sukces, i też właśnie mm, jakiś też smutek na poziomie emocjonalnym, jakieś odchodzenie od rzeczy, jakiś żal, że to coś się na przykład kończy, tak? No ale po prostu y, trzeba iść y, do przodu. Y, Więc, ale myślę, że jeszcze tu, że na W tym miejscu pokazała się jako niespodzianka. Pokazały się cztery denary, więc może niespodziewanie to wszystko Was też wyciągnąć z tej energii piątki denarów, piątki kielichów, ósemki i, i po prostu z tych dwóch piątek i że łatwiej będzie Wam właśnie odejść już od tych rzeczy niekorzystnych i że dostaniecie wiatru w żagle i będziecie też mieli siłę na to. Dobrze, zobaczmy jeszcze tutaj jedną energię stali, słowa dla duszy. I zobaczmy, co tutaj dla baranków będzie. Dobrze, no może weźmiemy tą energię. Proszę. Jestem bezpieczna. Otaczają mnie dobrzy ludzie i opiekuńcze anioły. No myślę, że tak tutaj, yy, myślę, że te cztery buławy też mówią właśnie o radości, o, o, o dzieleniu się z innymi, yy, o jakimś sukcesie, więc myślę, że jak najbardziej tu ta energia się pięknie wpasowuje, więc myślę, że będziecie mieli siłę, intens-, intensywny taki, myślę, że miesiąc. Mamy tu jedne wielkie arkana, które są właśnie bardzo ważne, które mówią o sile, tak, że będziecie mieli dużo zapału, siły na przyszłość. Myślę, że fajne czytanie na kwiecień dla baranków. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!